Historię tego zdjęcia przytoczę w późniejszym fragmencie nagrania. Dokładnie 2427 godzin, co daje nieco ponad 101 dni postu, mam za sobą od początku kwietnia bieżącego roku. I jak słusznie mówi się, że wszystko ma swój czas, tak właśnie praktyka postów pojawiła się w moim życiu, myślę, w najbardziej odpowiednim momencie. W momencie, w którym przeżyłem ogromny ból po śmierci ojca. Generalnie w rodzinie mieliśmy żniwa śmierci, ponieważ na przestrzeni 13 miesięcy do innego wymiaru przeszło 5 członków rodziny. I tego typu doświadczenia, nie wiem czy zawsze i nie wiem czy u każdego, ale u mnie musiały coś zmienić i zmieniły. Te wszystkie doświadczenia z odejściem bliskich nakłoniły mnie do uporządkowania w swoim wnętrzu tematu śmierci, a to uporządkowanie w pierwszej kolejności sprowadzało się do spisania mojej ostatniej woli oraz wystąpienia z Kościoła katolickiego. Dokonałem aktu apostazji nieco ponad rok temu, o czym wspomniałem w odcinku pod tytułem Korzenie. Ból, który się we mnie zrodził po śmierci ojca, wymagał w moim wnętrzu przestrzeni, a ja z początku nie umiałem jej wygospodarować. Ból wymagał, abym go przyjął, ponieważ nie wiedziałem wówczas, że był on źródłem, przepustką i bodźcem do wyższych stanów świadomości, które zapewnił mi w późniejszym czasie post.
I pewnego dnia pomyślałem, mając już ponad stan tego bólu, kurwa, dosyć tego, nie szukaj od bólu ucieczki, szukaj rozwiązań, przestań się osłaniać gardą, zacznij zadawać ciosy, bo przecież pojedynku nie można wygrać ciągle się broniąc. Zacznij atakować, bo przecież najlepszą obroną jest atak. I jakiś czas później, po czasie umysłowej plątaniny, dostałem od znajomego bardzo ciekawy materiał z moim znajomym już dzisiaj Zbyszkiem w roli głównej, który dzięki leczniczym głodówkom, nie można powiedzieć, że do końca, ale w znacznym stopniu wyszedł po części z określanej mianem nieuleczalnej przez lekarzy choroby, jaką jest zesztywniające zapalenie stawów kręgosłupa. Gość, który był wrakiem człowieka, który latami cierpiał z powodu paskudnej choroby, dzięki niezachwianej sile woli, powtórzę może jeszcze raz, dzięki niezachwianej sile woli, ponieważ trzeba wykazać się ogromną wytrwałością, by trwać w procesie 36 godzin niejedzenia i następnie 12 godzin okienko żywieniowe, w którym można zjeść. I tak w kółko, bo tylko dzięki takiemu trybowi Zbyszek po części wyszedł z choroby do tak zadowalającego stopnia, że robi dzisiaj wyrypy górskie z przewyższeniami po kilka tysięcy metrów, a ostatnio końcem września tego roku zrobił coś, co można z jego chorobową przypadłością przypisać miano wydarzenia ekstremalnego. Tutaj zdjęcie dyplomu. Z czasem nieco ponad 52 godziny, gdzie limit przejścia wynosił 56, ukończył przejście dookoła Kotliny Jeleniogórskiej, gdzie dystans całkowitego przejścia wyniósł 163 km i miał 6 km przewyższeń. Czapki z głów. Pamiętam, że ten pierwszy materiał ze Zbyszkiem, który nadesłał mi mój znajomy, oglądałem z olbrzymim zaciekawieniem, które następnie zrodziło i we mnie także chęć doświadczania procesu autofagii, czyli samozjadania przez organizm chorych, martwych, w tym nowotworowych komórek, które już nie są nam do niczego potrzebne i mogą jedynie stanowić dla nas zagrożenie w postaci rozwijających się chorób. A sam proces autofagii jest udowodniony, a w 2016 roku Nagrodę Nobla w dziedzinie medycyny i fizjologii otrzymał Japończyk Yoshinori Ohsumi za odkrycia dotyczące mechanizmów autofagii, czyli samozjadania. I tak zainspirowany przykładem Zbyszka i będąc świadom jednego z moich ulubionych cytatów dotyczących zdrowia, który brzmi, cytuję: choć zdrowie na pewno nie jest wszystkim, to bez zdrowia wszystko staje się niczym. Autor cytatu Arthur Schopenhauer, a ponadto mając skoncentrowany umysł na dążeniu do życiowej optymalizacji, która tyczy się przede wszystkim zdrowia, początkiem kwietnia bieżącego roku zacząłem praktykować regularnie lecznicze posty. Organizm trzeba oczyszczać, o ciało trzeba dbać, bo tylko w należyty sposób, dbając o nie, będzie nam służyło latami. A proces autofagii, lecznicze głodówki są ku temu świetnym rozwiązaniem. Stwórca zaprojektował nas w sposób idealny. Jedyne, co z naszej strony trzeba, jaką pracę z naszej strony trzeba wykonać, to po prostu umożliwić mu samoleczenie. Po to, aby miał czas i przestrzeń na pozbycie się tego, co już nam nie służy. Bo nie zapominać należy, że to od ciała się wszystko zaczyna. Bo dla przykładu, jeśli poważnie zachorujemy na jeden z wewnętrznych organów, gdzie zwieńczeniem choroby będzie nowotwór, wówczas często leci psychika, a jak poleci psychika, to potem już równia pochyła. Ja, będąc świadom tego, że przez lata piłem skażoną między innymi metalami ciężkimi wodę, w wieku nastoletnim pochłaniałem słodycze, chipsy i inne gówno, trafiając na wartościowy materiał o postach i zgłębiając wiedzę na temat korzyści zdrowotnych, jakie przynosi, nie zastanawiałem się ani chwili, czy spróbować. Więc mnie to przekonało, ciebie nie musi. Mnie interesuje długowieczność, ty może chcesz tu być tylko na chwilę, ja chcę tu być na dłuższą chwilę, by spełnić moje wszystkie misje, A jedną z wielu jest uświadomienie społeczeństwa w zakresie zdrowia i jego profilaktyki. A to, że mamy jedne z najgorszych jakościowo wód w Europie, a żywność to już mamy w ogóle najbardziej w Europie zanieczyszczoną, i świadomość faktu, że przeciętny Polak zjada rocznie ponad 2 kg chemii, niech to da Wam do myślenia. A kto nie wierzy, niech poczyta raporty Najwyższej Izby Kontroli, które biją na alarm. Są dostępne na internecie, wystarczy poszukać. Ja styczność z postem miałem już wcześniej, a było to w roku 2017, kiedy to odbyłem najdłuższy do tej pory pięciodniowy post. I pomimo tego, że z powodzeniem go ukończyłem, to przez kolejne lata nie praktykowałem już leczniczych głodówek. A dlaczego? Myślę, że wiązało się to wówczas z innymi celami sportowymi, a mianowicie budową masy mięśniowej i moja świadomość życia bardziej duchowego też wówczas nie uchodziła do rangi z dnia dzisiejszego. Krótko mówiąc, mogę ubrać to w takie porównanie, że niegdyś 80% stanowiło życie ciałem i zmysłami bez duchowej głębi, a pozostałe 20% to był duch. Natomiast dzisiaj staram się utrzymać równowagę w stosunku 50 na 50 i bardzo dobrze się z tym czuję. Moja praktyka z postami w tym roku wyglądała następująco. Z początku zrobiłem dwa posty po 24 godziny, później przez okres około jednego miesiąca robiłem jeden post tygodniowo, ale już po 36 godzin, sugerując się doświadczeniem i spostrzeżeniem ludzi, którzy twierdzą, iż najbardziej korzystny proces autofagii, czyli wewnętrznych porządków, zachodzi od 20 godziny trwania postu wzwyż. Następnie przez okres około 4 miesięcy robiłem już po dwa posty tygodniowo, również po 36 godzin i dalej przez okres jednego miesiąca 3 razy w tygodniu, także po 36 godzin.
Aktualnie zostaję przy jednym poście tygodniowo, 36-godzinnym. Robiłem także posty suche kilka razy, czyli bez wody, ale ostrzegam, że nie są to posty dla wszystkich, a w szczególności dla osób zaczynających praktyki z postem. Z doświadczeń mogę powiedzieć tylko tyle, że na poście suchym da się odczuć, że te wewnętrzne porządki odbywają się głębiej, aniżeli na poście wodnym. Tak przynajmniej było w moim przypadku. Mam również za sobą post trzydniowy, który robiłem w dniach 3-6 listopada bieżącego roku w nieco utrudnionej formie, gdzie właśnie pierwsze 48 godzin stanowił post suchy, a końcowe 24 post wodny. Ostatnio 13 grudnia zrobiłem czterodniowy post, który był zwieńczeniem mojego wewnętrznego procesu oczyszczania i duchowej transformacji. Bo jak to w tytule napisałem, przeszedłem przez czyściec. Zgadza się. Sam dobrowolnie, z własnej, nieprzymuszonej woli podjąłem decyzję, że w formie regularnych postów, decydując podjąć się dodatkowy trud, postawię kropkę nad i w domykającym się procesie wyjścia z konsumpcjonizmu. Tak właśnie. Przypomnę tylko, że jeszcze niecałe 3 lata temu bez problemu potrafiłem wchłonąć 6-7 tysięcy kalorii, a moja waga w pewnym momencie najwięcej wynosiła 101 kg. I było to życie wówczas w proporcji, jak wcześniej wspomniałem, 80% ciało fizyczne, życie zmysłami, bez duchowej głębi, a pozostałe 20% stanowił duch do czasu, aż zmęczony byłem już ciągłym niemalże siedzeniem przy talerzu, bo jadło się wówczas co 3 godziny i postanowiłem wprowadzić konkretne zmiany, z których dziś jestem bardzo zadowolony. Bo oprócz mnóstwa korzyści zdrowotnych, jakie daje regularny post, wzmocniłem także moje poczucie kontroli. A kontrola to jeden z fundamentów do osiągania życiowych celów. A poza tym, co to za wojownik, którego kontroluje głód?
Dobrze, przechodząc do korzyści regularnych postów, czyli jakie zmiany w sobie zauważyłem. Podejrzewam, że zmniejszył mi się żołądek, ponieważ nie jestem w stanie jeść tyle co niegdyś, poprzez to mam szybsze uczucie sytości. Zdecydowanie poprawiła się moja odporność, gdzie w ogóle bardzo rzadko choruję, a ostatnio mocno przeziębiony byłem jakieś 3-4 lata temu. Natomiast zawsze w okresie jesienno-zimowym łapałem katar i większą, jak nie całą część zimy chodziłem z chusteczkami. W tym roku tego problemu nie ma. Zdecydowanie w lepszej kondycji są moje stawy, a to za sprawą tego, że proces autofagii zjada również kryształy, które mają tendencję do odkładania się właśnie na stawach i są przyczyną wielu chorób właśnie na tle stawowym. Czuję lepszą wchłanialność substancji odżywczych i lepsze trawienie. Poprawiła się moja wydolność, zauważyłem mniejszy puls przy treningach, wzrosło moje poczucie wartości, samozadowolenie, wzmocniłem swoją silną wolę, stałem się bardziej wydajny i z większą łatwością podejmuję decyzje. Należy pamiętać też o tym, że post to także oszczędność pieniędzy. Czuję się bardziej połączony z wyższą jaźnią, dostrzegam głębię życia, której niegdyś nie dostrzegałem, mam ostrzejszy umysł, realizuję bardziej wymagające wyzwania, takie jak chociażby sierpniowe, gdzie podczas 24-godzinnej jazdy na rowerze szosowym przejechałem 607 km. Reasumując, czuję, że wszystko zmierza we właściwym kierunku, a ja wewnętrznie jestem lepiej oczyszczony zarówno od strony fizycznej, jak i sfery duchowej. A to, że wszystko zmierza w moim życiu we właściwym kierunku, oznaką tego jest znak, jaki dostałem podczas tegorocznych wakacji, będąc nad polskim morzem. I tym znakiem jest właśnie to zdjęcie, o którym wspomniałem na początku, że omówię go w dalszej części nagrania. Korzystając z ostatniego dnia pobytu nad morzem, wybrałem się na plażę, na wschód słońca i po to, by po raz ostatni tego roku zanurzyć się i pobyć w morzu. I w pewnej chwili spostrzegłem, że w moją stronę napływają cztery białe łabędzie. Moja pierwsza reakcja była bardzo pozytywna. Obserwowałem całe zdarzenie, będąc zanurzony w morzu.
Przyglądałem się łabędziom, później pojawiła się myśl, że to musi coś oznaczać, że to musi być znak, więc wyszedłem szybko z wody po to, by właśnie zrobić to zdjęcie oddalającym się już wówczas łabędziom na tle wschodzącego słońca, a później, gdy sprawdziłem symbolikę białego łabędzia, wówczas właśnie poczułem, że wszystko zmierza w moim życiu we właściwym kierunku, a biały łabędź jest symbolem czystości, piękna, światła i wdzięku, a także szlachetności, mądrości, doskonałości i jedności umysłu i ciała. I dla takich chwil właśnie warto żyć, bo życie to też magia okraszona na przykład takim znakiem, jaki dostałem nad morzem. Ale żeby nie było za kolorowo, to należy mieć świadomość, że ta magia nie jest dla każdego, a jedynie dla tych, którzy codzienną, ciężką pracą, rozwojem świadomości, wiedzą i życiową zaradnością są inżynierami własnej konstrukcji duszy. Czytaj godnego życia. Więc dla ścisłości życie najpierw zamień sobie na pole bitwy i walkę o utracone w wypełnionym destrukcją świecie kawałki duszy. By po latach doświadczyć chwil, na które człowiek czeka całe życie, bo wierzcie mi, jedną z najpotężniejszych emocji i chwil, jakie można przeżyć, to te, w których czujemy, że obraliśmy dobry kurs i że wszystko zmierza w odpowiednim kierunku. A wracając do postów, dodam, że pod materiałem zamieszczę link do jednego z wystąpień Zbyszka, gdzie opowiadał o swojej chorobie, a także zamieszczę link do grupy na Facebooku. Grupa tyczy się osób zainteresowanych procesem zdrowienia. Dzięki postom opisywane są tam różne przypadłości chorobowe. Ludzie dzielą się swoimi doświadczeniami, ozdrowieniami i coraz liczniej napływają na grupę wiadomości, że to dzięki postom, a nie lekom, gdzie te poszły w odstawkę, ludzie odzyskali bądź poprawili znacznie swoje zdrowie. I nie wierzcie w ten mit, że na głodówce nie będziecie mieć sił. Staram się przekazywać moją nabytą wiedzę moim podopiecznym i jak mi ostatnio zakomunikowała jedna z moich podopiecznych, która zdecydowała się odbyć 24-godzinny post. Czuła się świetnie, normalnie pracowała i nie miała żadnych niepożądanych skutków. A jeśli będziecie mieć jakieś niepożądane skutki, a objawiać się to może na przykład bólami bądź zawrotami głowy, wówczas miejcie świadomość, że wasze ciało jest pełne toksyn i właśnie takimi skutkami będzie się to w początkowych okresach objawiać. Natomiast w miarę upływu czasu, z biegiem czasu te skutki uboczne powinny zaniknąć, także nie zrażajcie się, gdyby coś było nie tak. Praktyka czyni czystszym. Pamiętać należy o prawidłowym nawodnieniu organizmu. Starajcie się nie myśleć o głodzie, zajmijcie się normalnymi czynnościami dnia codziennego. Głód da się kontrolować. Głód nie trwa zazwyczaj dłużej aniżeli pół godziny i głód nie zawsze oznacza, że jesteś głodny. Głód może oznaczać, że twoje ciało się oczyszcza, więc tylko i wyłącznie powstrzymując się od jedzenia stwarzasz mu przestrzeń i możliwość do samoleczenia i do zaprowadzenia porządku. Wszystko, co nie służy, zostanie sprzątnięte. Nie będzie łatwo, ale będzie warto. Odzyskiwanie kontroli nad własnym umysłem to cholernie ciężki proces i nie ma się co oszukiwać, że będzie przyjemnie. I to właśnie poprzez posty, poprzez wyrzeczenie się jedzenia na czas postu, ta umiejętność powiedzenia sobie nie wprowadzi Was w proces odzyskiwania kontroli nad swoim umysłem. Bo powiedzmy sobie wprost, że zdecydowana większość społeczeństwa tej kontroli nie ma. Wystarczy spojrzeć po ciele czy po stanie zdrowia. Tak więc posty, regularne głodówki to najlepszy i najtańszy wewnętrzny lekarz. Na podstawie moich obserwacji i doświadczeń, na podstawie przykładu Zbyszka twierdzę, że posty w znacznej mierze przyczyniają się do poprawy jakości zdrowia. Wszystko, co nam już nie służy i co stanowi dla nas zagrożenie, samo zostanie sprzątnięte. Jedyny warunek: wstrzymać się od jedzenia i pić czystą wodę. Mówią, lekarz leczy, natura uzdrawia. I dobrze mówią.
Regularne posty potrafią na nowo odrodzić. Mnie odrodziły, wlały we mnie nowe pokłady energii i dzięki temu, że oddałem się regularnym praktykom, zyskałem kolejne cenne źródło nabywania sił witalnych. Moja mama mówi do mnie, gdy rozmawiam z nią o postach: ja to cię podziwiam, że jesteś taki wytrwały i zawzięty. Mówię do niej: mamo, mnie nie trzeba podziwiać, bo ja nie robię tego dla szukania poklasku, mnie trzeba zrozumieć poprzez to, że od kilku lat mój umysł jest ukierunkowany na osiąganie celów, a do ich realizacji jest mi potrzebne końskie zdrowie. Dzisiaj przyjęło się, że często przy wszelkiego rodzaju okazjach, takich jak święta, urodziny czy przy pożegnaniach, ludzie często życzą sobie zdrowia, nie zdając sobie sprawy z tego, że zdrowie to nie kwestia życzenia czy wymodlenia, a dbania o nie, mając odpowiednią wiedzę, która kończy się praktyką i zapewnia zdrowie zarówno fizyczne, jak i emocjonalne. Więc, jak to się mówi, nie proście Boga o to, co sami zrobić możecie. Bo jak mawiali starożytni Grecy, szczęście znaczy czyn. Na szczęście się pracuje, a nie się go wyczekuje. Wybierając chwilę dyskomfortu, takie jak chociażby właśnie post, konkretna aktywność fizyczna, im cięższa, tym lepiej, lodowate kąpiele, bazując na tego typu zdrowych, ale często postrzeganych przez ludzi w formie nieprzyjemności czynnościach, ludzie z wyższą świadomością odnajdują szczęście, bo oni już skumali, że szczęście to między innymi wystawianie się na ból i chwilę dyskomfortu. I ja na przykład świetnie rozumiem ludzi, którzy mówią, że bez świadomie zadawanego sobie bólu nie mogą żyć pełnią życia. I cieszę się, że tak też jest od jakiegoś czasu w moim życiu, bo ból, który we mnie wstąpił po śmierci ojca, już dzisiaj rozumiem, jest już on przepracowany i ukierunkowany na wzniosłe cele, a co najistotniejsze, nie zasłaniam się już przed nim w gardzie, tylko nauczyłem się go atakować. Bo jak wspomniałem na początku, pojedynku nie wygrywa się będąc w gardzie, lecz zadając ciosy. Do usłyszenia.